Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny taki z reguły cotygodniowy odcinek Co lubię komiksy. Zanim jednak zacznę, pewnie część z Was już wie, bo oglądała moje materiały, że wróciłem wczoraj, no w sumie w nocy można by powiedzieć, z MFKiG i było rewelacyjnie. I właśnie głównie skupimy się teraz na informacjach związanych właśnie z tym wyjazdem. Mianowicie zmieniłem procedurę, jeśli chodzi o publikację tych materiałów. Ja już to wspomniałem na tym unboxingu i moich wrażeniach, ale myślę, że to jest takie najistotniejsze, co chciałem Wam jeszcze raz przekazać. Mianowicie to, że w chwili, kiedy ten materiał teraz oglądacie, to ja właśnie pracuję, bo nagrywam ten materiał, co ulubię komiksy w poniedziałek o godzinie 20 i zaraz go oczywiście będę Wam wrzucał. No i Wy jak będziecie go oglądać, to ja w tym czasie będę pracował nad materiałami związanymi z wyjazdem właśnie z MFKiG. Także dzisiaj raczej nie spodziewajcie się niczego, może jakaś krótka zajawka tylko tego, co będzie, a na pewno pojawi się w ramach osłodzenia Wam troszeczkę oczekiwania tego czasu kolejny odcinek z najlepszych komiksowych serii. Jeden z dwóch, o który mnie proszono. Chcecie, macie. Jeżeli mam taką możliwość, ja nie robię z tym żadnego problemu. I od jutra myślę, że zacznę sukcesywnie wrzucać materiały z wyjazdu. Nie ma tego tyle, ile chciałem, ale jest to spowodowane tym, że udało mi się przeprowadzić wywiad z panem Grzegorzem Rosińskim, także to mi rekompensuje wszystko, większość swoich sił i możliwości oraz trochę też chyba znajomości. Ruszyłem właśnie w tym kierunku, żeby móc z panem Grzegorzem porozmawiać i ten oczywiście materiał będzie dla Was na samym końcu, taką wisienką na torcie. Zaczniemy pewnie standardowo od przegląd stoisk, jakiś tam spacer po targach, coś tam ewentualnie jakieś inne takie krótkie wstawki, jakieś pozdrowienia, cosplaye, to co mi się udało nagrać i później będą wywiady. Na pewno będą też dwa inne wywiady, o których wspominałem na unboxingu i moich wrażeniach z MFKiG, także Was zapraszam, jeżeli chcecie wiedzieć więcej. A na końcu, tak jak wspomniałem, wywiad z panem Grzegorzem. Oczywiście w międzyczasie będę też pracował nad standardowymi materiałami. Nie wiem, czy one do czasu, aż opublikuję wszystko z MFKiG, będą się pojawiały, czy po prostu skupię się tylko na tym, żebyście nie czekali, tak jak to było w przypadku Warszawa Meta. Takie jest moje zdanie, taka była moja decyzja i myślę, że wy chyba też się ze mną zgodzicie. Mało tego, fajnie też było móc, bo wczoraj, mówię, byłem zmęczony po prostu i może dlatego tego nie wspomniałem, ale móc poznać wiele bardzo fajnych i wartościowych osób.
Udało mi się w końcu na żywo spotkać Wombaja oraz Górną Półkę, czyli dwóch youtuberów, których serdecznie pozdrawiam. Jeżeli chcielibyście ich twórczość sobie też pooglądać, w tym filmie na dole Wam zalinkuję ich strony facebookowe, mówię YouTube'owe, i będziecie mogli sobie kliknąć suba i być na bieżąco z ich materiałami. Oczywiście nie mógłbym nie wspomnieć tutaj o Sylwku, tak, z Lara Croft Poland, mój serdeczny przyjaciel, z którym ostro i prężnie działamy, jeśli chodzi o materiały. I tu właśnie a propos materiału, pod drugim odcinkiem porozmawiajmy o komiksach. W ogóle Sylwek był, że tak powiem, pomysłodawcą, właśnie tego słowa mi brakowało, pomysłodawcą tego, żeby raz w miesiącu nagrywać taki 5 ulubionych naszych komiksów, jakie w danym miesiącu przeczytaliśmy, i z racji tego, że on to zaczął, właśnie drugi materiał był nagrywany u mnie, trzeci będzie u niego. Tutaj właśnie bardzo sympatyczny komentarz. Dziękujemy serdecznie, ja też w imieniu Sylwka, myślę, że on też się pod tym podpisuje, że przypadło Wam to do gustu. Czy będziemy więcej coś nagrywać, bo tu padło takie zapytanie, no nie wiem, zobaczymy, na pewno to jest ten cykl miesięczny, a jest też kilka innych podcastów, które prowadziłem z Sylwkiem, jeśli chcecie, też podlinkuję jego stronę, jego YouTube'a, także ten, kto właśnie pytał, będzie mógł sobie to obejrzeć, ale z czasem może też pomyślimy nad jakimiś innymi materiałami, jeżeli faktycznie Was to interesuje. Pod tym filmem możecie napisać właśnie komentarz, czy chcielibyście coś więcej, ewentualnie rzućcie jakieś propozycje, jakie chcielibyście serie, abyśmy z Sylwkiem zaczęli nagrywać, żebyśmy o czym rozmawiali albo co pokazywali. Myślę, że na pewno się z nim dogadam, cały czas jesteśmy w ciągłym kontakcie, więc tutaj nie będzie z tym problemu. No i co jeszcze takiego? No na pewno to, że <clears throat> mam dla Was sporo fajnych zdjęć, takich cosplayowych, naprawdę, niektóre wręcz bym powiedział artystyczne. Nie mogę się doczekać, aż to zobaczycie. Zbiłem pionę i spojrzałem bardzo groźnie na samego Batmana. Tak, na samego Batmana, ale co i jak, zajrzyjcie głównie na mojego Facebooka i też pewnie na Instagrama, gdzie tam wrzucę te zdjęcia. Za mną, jeżeli spojrzycie tutaj, tam, kamera w górę. Ciężko jest kierować tak kamerą. A widzicie, tam ja trochę głowę odchylam. Tam mam coś naprawdę bardzo fajnego. Pewnie kto był bardziej spostrzegawczy, już wie, o jaką postać chodzi. Taki szaleńczy zakup <laughs> i niezła przygoda z nim związana, żeby móc go przywieźć do mnie do domu.
bo jest to spore. Też będę chciał Wam pokazać, ale zrobię zdjęcie, a może i też nagram przy tym filmik jakiś fajny, ale to zobaczymy w wolnej chwili. Jeśli chodzi o oglądanie czegokolwiek, nie miałem czasu. Sporadycznie wrzucam sobie i kontynuuję Sex Education, pierwszy sezon cały czas mielę, bo nie mam czasu, że tak powiem, oglądać, a tyle tego jest. Ja do tej pory nie obejrzałem Czarnej Wdowy, nie obejrzałem Mortal Kombat, nie obejrzałem Kosmicznego Meczu, ale zrobię to. Na pewno to zrobię. Na razie skupiamy się na komiksach, widzieliście, ile tego przywiozłem. Część już przeczytałem, nagram jakieś materiały, no i też powoli będę sukcesywnie to wszystko wrzucał. Przede wszystkim 17 października będzie, tak jak wspominałem wcześniej, półrocze istnienia kanału. Mało tego, dobijam powoli do tysiaka, zostało kilkanaście subskrypcji. Jeżeli zaraz masowo nie zaczniecie dawać w dół, odsubskrybowywać, tak? Także mega będzie super ekstra, jeżeli to się wszystko tak złączy nam w czasie. Będą konkursy, będą nagrody. Troszkę znowu będę chciał od Was jakiejś kreatywności. Mam już pomysł. Ten pomysł został przez kilka osób w moim najbliższym otoczeniu, że tak powiem, zaakceptowany na formę, jaką musielibyście się tutaj wykazać. I to będą dwie na pewno formy. I będzie przynajmniej 3-4, nazwijmy to zestawy, takie, no zestawy, że nagród do wyboru, do wygrania. Oczywiście na mój koszt. Także spodziewajcie się tego. Będzie też ogłoszenie, już chyba mogę to Wam teraz powiedzieć, bo nie wiem, czy to wspominałem. Będzie ogłoszenie też mojego oficjalnego loga i z tym logiem też będą się wiązały pewne rzeczy, ale to już mówię, na półrocze, na tysiaka. Jesteśmy bardzo blisko, to już jest ostatnia prosta. Czy wtedy formuła się nagrywania zmieni? Też będę chciał z Wami o tym porozmawiać, zapytać Was, co o tym sądzicie, ale to już mówię, od 17 października zaczniemy z tym bardziej działać. Tymczasem ja uciekam, muszę nagrać jeszcze 2-3 szybkie filmy na biegu w związku z recenzjami. Ten film Wam teraz, tak jak mówię, jeszcze go nagrywam, ale za chwilę go dodam, żeby się już renderował, żebyście mogli go jeszcze dzisiaj w poniedziałek obejrzeć, plus najlepsze komiksowe serie, a w międzyczasie, tak jak mówię, zabieram się za materiały z MFKiG. Także pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam Sylwkas, Lara Croft Poland, pozdrawiam Górną Półkę, pozdrawiam Wombaja, no i przy okazji też Marcę Z, tak, o której tam wspominaliśmy, nie mogła być. Nie wiem, ostatnio przestała komentować moje filmy, może się obraziła. W sumie ja też jej nie komentuję, przeglądam je na bieżąco, ale nie komentuję, bo jestem tak zarobiony, że sami wiecie. Dzieciaki, praca i ogromna ilość materiałów, co mogę, co nie muszę mówić, bo wy to sami widzicie. Na koniec też chciałem podziękować moim widzom, dlatego że na MFKiG Spotkały mnie niesamowicie przyjemne rzeczy. Po prostu kilka osób do mnie podeszło, zaczepiło mnie, spytało, czy to ja, ten Jarek z Lubię Komiksy. Powiedziałem, że oczywiście tak i zrobiliśmy sobie razem zdjęcie, tak? Zapytali, czy mogą sobie zrobić ze mną zdjęcie. To, co wam wspominałem przed wyjazdem, czyli fajnie, że się nie baliście, że podeszliście, ja nie gryzę, jestem takim samym normalnym komiksiarzem jak i wy. No może nie normalnym do końca, my komiksiarze jednak <laughs> jesteśmy specyficzni, ale w tym pozytywnym sensie. I pogadaliśmy chwilkę z jednym nawet z widzów, dłuższą chwilkę, to było kilkanaście minut rozmowy, ale bardzo przyjemnie. Serdecznie Was pozdrawiam, mam nadzieję, że jeszcze będziemy okazję mieli nieraz się zobaczyć, nieraz sobie zrobić jakieś zdjęcie i będzie nas coraz więcej. Także tyle z mojej strony na obecną chwilę. To był materiał Co ulubię komiksy. Ja tymczasem zabieram się za publikację, za robienie materiałów i widzimy się w kolejnych ze zbliżającą się premierą półrocza. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.